Dzień dobry Państwu. Ja Państwa wezmę w trochę inne obszary, bo to jest w ogóle bardzo ciekawy panel, znaczy to w ogóle cała ta część spotkania, że w bardzo różne obszary wchodzimy, w które wchodzi sztuczna inteligencja generalnie i ta generatywna, czyli ta taka oparta na modelach językowych. Ja 20 minut poświęcę przyjrzeniu się, no właśnie, niektórzy mówią przyszłości edukacji, ale ponieważ myśmy przeprowadzili badania na temat tego, to tak naprawdę mówimy o tym, co jest teraz. Zobaczycie Państwo, jak w pewnym momencie zacznę więcej Państwu o tym opowiadać, to nie będę mówić o tym, co będzie, tylko będę mówić o tym, co jest. Po części, co jest, wpływa na to, co będzie, więc myślę, że to może być ciekawe i pokażę Państwu, że my rozmawiając o tym, jak generatywna sztuczna inteligencja zmieni edukację, o pewnych tematach dużo rozmawiamy. Czyli są takie tematy, o których wszyscy mówią, o których jest głośno. Na przykład pomyślcie Państwo, o czym się dużo mówi. Że to jest takie narzędzie, które spowoduje, że będziemy mieli dużo plagiatów, że będziemy sprawdzać prace, które ktoś sam nie napisał, tylko stworzył. O tym się mówi dużo, ale jest mnóstwo tematów, których się w ogóle nie porusza, więc spodziewajcie się Państwo, że w tych 20 minutach pojawią się takie wątki, o których się mówi mało. Ja mam prezentację po angielsku, bo początkowo miał być ten wykład po angielsku, ale jak zobaczyłem, że głównie tu nikt nie siedzi w słuchawkach, to myślę, że to chodzi o to, żeby łatwiej zrozumieć i nie musieć przekładać tego, co ja mówię z angielskiego na polski, więc będę opowiadał Państwu w języku polskim tę historię. Dobra. I teraz tak. Wydaje się, że ten temat jest nowy, a ja chcę Państwu powiedzieć, że jak wejdziecie Państwo do baz danych i poszukacie na przykład hasła sztuczna inteligencja i edukacja, to już 20-30 lat temu znajdziecie Państwo artykuły na temat wykorzystania sztucznej inteligencji w edukacji. Wcale nie tak mało, tylko że to nie była ta sama sztuczna inteligencja, co teraz. To była sztuczna inteligencja, która oczywiście bazowała na uczeniu się automatycznym, bazowała na wykonywaniu pewnych zadań podobnych do takich zadań poznawczych człowieka, ale ona była generalnie ukryta i na pewno nie była tym, o czym tak od 2 lat rozmawiamy, no bo tak, prawda, wszyscy powtarzamy, że urodziny, drugi rok urodzin, tak, czata GPT jako tego najgłośniejszego, pierwszego narzędzia. Chociaż zobaczcie Państwo, to też ta dyskusja zdominowała ten czat GPT, gdzie tak naprawdę to trochę przypomina taką dyskusję, gdzie ktoś mówi, że wszystkie buty sportowe to Adidasy, tak? Gdzie już mamy do czynienia naprawdę z wielością narzędzi, a ciągle niektórzy utożsamiają tą sztuczną inteligencję tylko i wyłącznie z tym modelem językowym, z czatem GPT. Ale dlaczego teraz się mówi tak dużo, o tym powiem za chwilę. Natomiast chcę Państwu powiedzieć, że wydaje się, że to jest stara dyskusja, tak? Bo zobaczcie Państwo, ten flirt technologii i edukacji, to właściwie jak weźmiecie Państwo historię edukacji i historię mediów w edukacji, To zawsze pojawiały się nowe technologie i zawsze pojawiały się takie, po pierwsze myśl taka, że teraz to już edukacja dostanie takiego szprycę, takiego kopa i po prostu dzięki tym technologiom stanie się nowoczesna. Ja powiem Państwu, że jak analizowałem takie dawne teksty, jak włączono film do edukacji w pewnym momencie, tak, że można film edukacyjny, to pisano, teraz to będzie atrakcyjna edukacja, dużo lepsza i w ogóle, prawda, skończy się ta edukacja taka, która nie angażuje uczniów i tak dalej, będzie cudownie, nie? Później włączono te nowe technologie, przez moment takie było nakręcenie na roboty w edukacji, tam robotyka nawet w oparciu roboty w tych najmłodszych grupach przedszkolnych i tak dalej, i tak dalej. I zawsze pojawiają się ludzie, którzy mają taką uproszczoną wizję. Dorzucisz tej technologii do edukacji trzy szufle i wyskoczy lepszy efekt, tak? Chcę Państwu powiedzieć, że z drugiej strony zawsze się pojawiają tak bardzo mocno jako przeciwwaga tacy opozycjoniści, którzy mówią, nie, to w ogóle technologie zakończą edukację, pogrzebią edukację, zlikwidują edukację. No i zawsze są ludzie, którzy tak mówią, nie? Stąd macie Państwo teraz te ruchy tych zakazujących technologii, prawda, mówiących, że technologia nie ma sensu i tak dalej. Kto ma rację? Znaczy, chcę Państwu powiedzieć, że ja jestem empirystą. Ja nie lubię takiego zmyślania, zawsze patrzę na to, co tak naprawdę widać w danych. I powiem Państwu, że te dane, jak się ogląda związki wykorzystania technologii z efektami uczniów, w takich dobrych, dużych, ilościowych badaniach typu PISA, to te badania pokazują taki niejednoznaczny związek, nie? Na przykład pokazują, że zarówno grupy, w których w ogóle nie używa się technologii, jak i grupy, w których używa się technologii bardzo dużo, mają niższe wyniki uczniowie. Najwyższe wyniki mają ci uczniowie pośrodku, czyli którzy średnio często używają. I wydaje się, że wniosek jest prosty, że technologii w edukacji trzeba używać średnio często. Ale to jest trochę fałszywy wniosek, bo prawdziwy wniosek jest też taki, że bardzo dużo zależy od tego, co my z tą technologią robimy. To znaczy nie tyle, co ta technologia potencjalnie zrobi, tylko czy my ten potencjał wykorzystujemy. Do tego jeszcze wrócę dzisiaj, nie ma za dużo czasu, żeby to mówić. Dobra, czemu od 2 lat tak dużo mówimy? Bo doszły dwa przymiotniki. Jeden przymiotnik to jest, że mamy generatywną technologię, czyli taką, która tworzy rzeczy podobne albo nawet łudząco podobne, a czasami lepsze od ludzi, którzy by to stworzyli, którzy posiadają inteligencję wynikającą z układu nerwowego, czyli naturalną. I zobaczcie Państwo, że to jest nowość, bo wcześniej ta technologia generalnie tworzyła jakieś produkty, tak? Czyli też mogłem, nie wiem, zadać obrabiarce cyfrowej zadanie, żeby stworzyła śrubę, tak? Albo <clears throat> zadać komputerowi, żeby stworzył, no dobra, rysunek mógł stworzyć, jak zaprogramowałem, no narysować coś, prawda, i tak dalej. Natomiast ta technologia, ponieważ bazuje na języku, to tworzy w sumie rzeczy, które są wytworami o charakterze kulturowym, tak? Czyli tworzy teksty, które normalnie są paliwem naszej kultury.
I te teksty może generować od zera, to są dwa znaczenia, a może zmieniać rzeczy, które damy, tak? Czyli może, nie wiem, uprościć tekst, zmienić jego formę, przetłumaczyć go, zrobić różne rzeczy z tymi tekstami. Czyli zobaczcie Państwo, generowanie może być nie ma i będzie, bo my mu zadamy, i generowanie może być zmodyfikujemy. Czy to jest ciekawe dla edukacji? No bardzo, bo normalnie edukacja cała prawie wiąże się z tym, że my uczymy w edukacji robienia tych rzeczy, tak? A nagle dostajemy narzędzie, które no, może zrobić to za nas, nie? Jest pytanie na przykład o to, czy my się będziemy chcieli tego uczyć, jak możemy to łatwo stworzyć, no bo w innych obszarach my przestajemy się uczyć rzeczy, które robi za nas technologia. No kto z Państwa umie, nie wiem, skręcać powrozy? Albo na przykład, nie wiem, prawda, wykonywać, nie wiem, ubijać masło, tak? Czy robić cokolwiek. No mamy <clears throat> technologię, która to robi, kupujemy i tego nie robimy, nie? Więc powstaje pytanie, czy tu nie będziemy mieli do czynienia z podobnymi mechanizmami. No ale jest też problem, skoro to jest paliwo naszej kultury i my przepchniemy to w ręce narzędzi zewnętrznych, no to jaka to jest kultura, której my nie tworzymy, nie? No to jest ciekawe, tak? Z drugiej strony problemem ciekawym jest to, że my z tym narzędziem się porozumiewamy językiem naturalnym. Czyli jakim? Czyli takim, że to samo byśmy powiedzieli człowiekowi, który umie to zrobić, nie? Czyli tam stworzyć te teksty, nie tylko teksty, bo już nie mówię, że rysunki, inne rzeczy też, tak? Czyli inne wytwory kultury też, nie tylko tekstowe, ale mówimy językiem naturalnym. Co z tego wynika? Po pierwsze to, że dlatego to narzędzie się tak rozpowszechnia, że każdy umie, no bo w sumie większość z nas się posługuje językiem naturalnym na różnym poziomie, co też różnie się posługujemy tym językiem, ale na tyle zwykle, że możemy korzystać z tego narzędzia. Ale druga rzecz, że to jest pierwsze narzędzie, gdzie mamy taką parapersonalny kontakt z tym narzędziem, bo skoro ono z nami się posługuje językiem naturalnym, no to mamy poczucie relacji, tak? Czy mamy poczucie dialogu i nawet są badania eksperymentalne prowadzone, gdzie ludzie się mylą albo mają poczucie personalnej relacji z tym narzędziem. No ciężko to było mieć z innymi narzędziami, z którymi się nie posługiwaliśmy językiem naturalnym, tak? A tutaj to mamy. <clears throat> No i też to jest pierwsze medium, popatrzcie Państwo, ktoś powie, to kolejne medium w historii mediów. Ale pomyślcie Państwo, wszystkie inne media to były media, które były nośnikiem rzeczy wytworzonych przez człowieka, nie? Czyli książka, no to ktoś to napisał, a książka tylko to niosła. Program telewizyjny, ktoś to wyreżyserował, człowiek to zrobił, a ta telewizja to niosła. A tu mamy medium, które tworzy nowe produkty, łącznie z produktami z obszaru sztuki, nie? Czyli może napisać wiersz, może napisać powieść, może napisać artykuł naukowy, może napisać opowiadanie, które nie znajdzie opowiadanie człowieka, no tylko stworzy swoje własne, tak? W jakiś tam sposób, na różnym poziomie. No dobra, to popatrzcie Państwo, co się teraz dzieje ciekawego. To, co widzicie przed sobą, to jest model, który stworzyłem ze swoim zespołem, ale nie wymyśliłem sobie przy biurku, tylko to jest model sztucznej inteligencji w edukacji, który stworzyliśmy. Powiem Państwu jak, bo to warto wiedzieć. Jak do tego doszliśmy.
<clears throat> Ponieważ ja lubię badać rzeczy, a nie wymyślać, co ja sobie wyobrażam, że będzie, to najpierw znaleźliśmy 20 nauczycieli, ciężko ich było znaleźć, metodą kuli śnieżnej, czyli jeden nas kierował do drugiego, którzy bardzo dużo wykorzystują tego typu narzędzia typu chat GPT, czyli generatywne w edukacji. Czyli ci ludzie nam tak jakby znaleźliśmy 20 takich, którzy tego dużo stosują. No i żeśmy ich przepytali, żeby nam w długich wywiadach powiedzieli, jak to robią, do czego tego używają, jak im to wychodzi, jakie mają z tym problemy, w jakie pułapki wtopili i tak dalej, i tak dalej. I ci ludzie nam to poopowiadali, a my bardzo uważnie to przeczytaliśmy i wyodrębniliśmy takie konkretne jakby obszary, co to znaczy wykorzystanie generatywnej sztucznej inteligencji w edukacji. Czyli to jest taki model, który pokazuje, jak rozłożyć na czynniki pierwsze to, co ludzie robią w edukacji w praktyce z tą generatywną sztuczną inteligencją. A później jeszcze zweryfikowaliśmy ten model, robiąc już z NASK-iem reprezentatywne badania, czyli wylosowaliśmy próbę prawie 1000 nauczycieli klas 4-8 z całej Polski, gdzie już to skwantyfikowaliśmy w takie konkretne pytania i sprawdziliśmy, jak się rozkładają te rzeczy, czyli co tak naprawdę robią ci, co coś robią. Tak jak jesteście Państwo ciekawi, to myśmy dane zbierali rok temu, w grudniu 2023, to takich nauczycieli wykorzystujących często te narzędzia w tej próbie już ogólnopolskiej było 6%, a takich sporadycznie wykorzystujących było 19%, czyli około 1/4 nauczycieli rok temu była, że tak powiem, już na dzisiaj, wtedy, teraz było więcej, że tak powiem, stosuje to. No dobra, to posłuchajcie Państwo szybciutko, bo mamy nie tak dużo czasu. Co to są za obszary i od razu Państwu powiem, jakie mamy z tym problemy. Bo pewne mamy, <laughs> znaczy mogą być, ale też pewne dobre rzeczy. Po pierwsze, to pomarańczowe to jest służący czy giermek, ja bym go nazwał, takie mało popularne słowo. Czyli nauczyciel może wziąć sobie to narzędzie i mu delegować robienie rzeczy, które normalnie musiałby zrobić sam, które są częścią jego pracy zawodowej. Co to może być? No na przykład to może być tworzenie materiałów dydaktycznych. Czyli nauczyciel może powiedzieć, stwórz mi ćwiczenie takie i takie. Albo modyfikacja tych materiałów. Mam uczniów na różnych poziomach w klasie i mogę powiedzieć, przerób mi to ćwiczenie dla tych, co lepiej znają angielski, dla tych, co lepiej znają, co gorzej znają angielski, na przykład, tak? Znaczy ja już pomijam, że to są szczegóły, jak to zrobić, żeby to zrobić dobrze, bo to jest akurat to, co powiedziałem, bardzo prymitywny sposób zadania temu narzędziu. Ale na przykład ocenianie, tak? Ja mogę, nie wiem, wkleić wypracowanie i powiedzieć temu narzędziu, daj informację zwrotną taką o charakterze kształtującym, opowiedz temu uczniowi, co dobrze napisał w tym wypracowaniu, co źle, co powinien zmienić, tak? Albo mogę zadać temu narzędziu na przykład stworzenie jakiegoś slajdu, gdzie coś będę tłumaczył z tego slajdu uczniom, tak? No i teraz pomyślcie Państwo, czy to jest ciekawe i czy to jest dobre. Z jednej strony powiecie dobre, bo nauczyciel ma czas. Na przykład nie przygotowałby indywidualnych ćwiczeń dla różnych uczniów, bo nie ma czasu, a tu ma narzędzie, które to zrobi. A jaka jest pułapka? Trzeba być bardzo mądrym nauczycielem, żeby to zrobić dobrze. Bo po pierwsze, trzeba wiedzieć, Że takie coś warto zrobić, czyli już muszę być na tyle mądry, żeby wiedzieć, że coś chcę zadać temu narzędziu. Bo jak nie jestem, to nie zadam i tego nie dostanę. Po drugie, muszę wiedzieć, co ja chcę od tego narzędzia i jeszcze mu umieć to powiedzieć. Czyli co to znaczy, że on mi zrobi ćwiczenie trudniejsze czy łatwiejsze. Jak powiem mu ogólnie zrób trudniejsze, to to narzędzie zrobi według swojego pomysłu, a niekoniecznie według takiego, który powinien być zrobiony. Czyli muszę mieć pojęcie, co ja chcę uzyskać, żeby to uzyskać, ale nawet jak to narzędzie to stworzy, to ja muszę umieć to obejrzeć i muszę umieć to ocenić, czy ono zrobiło to narzędzie to, co ja chciałem. Co ja chcę przez to Państwu powiedzieć? Że jak nie jesteś mądrym nauczycielem, to chociaż to narzędzie ma duże możliwości, to guzik od niego uzyskasz i jest bardzo dużym ryzykiem na przykład korzystanie z tego narzędzia przez ludzi, którzy zadają mu rzeczy, których sami nie umieją zrobić. Więc to jest na przykład ryzyko, ale w jakiś sposób to jest dobre, nie? Czy w jakiś sposób to jest taki obszar ciekawy. Zresztą jak jesteście Państwo ciekawi, jak robią nauczyciele w Polsce, to to jest główny sposób wykorzystywania. Czyli ci, co korzystają, głównie mają tego służącego, co za nich robi, nie? Pewne rzeczy, czy im pomaga robić pewne rzeczy i tak dalej. Ale pomyślcie Państwo, co jest dalej. Młodzi ludzie, <clears throat> czyli uczniowie, ponieważ to tak łatwo korzystać z tego narzędzia, wystarczy umieć mówić, tak, i mu powiedzieć czy napisać, no to korzystają z tego narzędzia sami. No właśnie, mogą wykorzystywać edukacyjnie, mogą wykorzystywać antyedukacyjnie. Jak jest antyedukacyjnie? No na przykład wręczę nauczycielowi wypracowanie, którego sam nie umiem napisać. Nauczę się czegoś? Guzik się nauczę. Jeżeli mi się uda w tym systemie jakoś oszukać tego nauczyciela i będę tak robić, no to się nic nie nauczę, tak? A czy można wykorzystywać te narzędzia tak, żeby się uczyć? Można, ale to już trzeba umieć, do tego trzeba mieć kompetencje. Czyli drugie zadanie nauczyciela, bo to jest z pozycji nauczyciela, jest takie, że nauczyciel wślizgnie się pomiędzy to narzędzie a technologię i będzie uczyć uczniów, jak wykorzystywać to narzędzie, żeby się nauczyć. I moim zdaniem to jest nieuniknione, bo jak tego nie nauczymy, to i tak uczniowie będą wykorzystywać, tylko dość masowo będą wykorzystywać to kompletnie antyedukacyjnie, bo tak już jest. My to nawet badamy, że tak się właśnie dzieje. Jak jest wykorzystywać edukacyjnie? No tak, żeby pomimo tego, że masz narzędzie, które może zrobić za ciebie, to ty się uczysz robiąc. Przykład podawałem w debacie, no ale mogę Państwu powiedzieć. Dobra, prostszy przykład powiem, taki najprostszy z możliwych. Jak dostanę zadanie tekstowe z matematyki, to mogę powiedzieć, policz mi wynik, wyjdzie 5 i ja powiem, zrobiłem, jest 5, a nauczyciel powie, dobrze, w porządku, nie sprawdza, mówi, umiesz, nikt nic nie umie. A mogę powiedzieć temu narzędziu, rozwiąż mi to zadanie, pokazując poszczególne etapy i tłumacząc każdy etap. I będę to uważnie czytał i kilka razy to zobaczę i nauczę się rozwiązywać, nie? To jest to samo narzędzie, tylko kompletnie inne zastosowania. No więc zobaczcie Państwo, to jest nowa rola nauczyciela, czyli kogoś, kto wskakuje między narzędzia a uczniów bardzo silne i mówi, ja cię nauczę tak stosować to narzędzie, żebyś ty się uczył, mimo że to narzędzie może cię zachęcać do tego, żeby się nie uczyć.
No i wreszcie, zobaczcie Państwo, tam jest pomnik. Szukałem jakiejś dobrej nazwy. No, chcę Państwu powiedzieć, że to jest narzędzie, którego nie można się tylko uczyć na zasadzie, jak je wykorzystać, bo ono za silnie zmienia świat. Zmienia sprawy prawne, etyczne. No na przykład jak teraz ktoś z Państwa by był na przykład jurorem, pomyślcie Państwo, ktoś by był jurorem w poetyckim konkursie dla młodzieży. Przecież musimy być świadomi, że mnóstwo wierszy, które przyjdą, to przynajmniej są wspomagane tymi narzędziami, nie? No i teraz jest to temat etyczny, jak ja każę temu czatowi napisać 100 wierszy i tylko się zastanawiam, który wysłać na konkurs, nie? A ktoś siedzi i jest jurorem i sprawdza, no jest. I to nie jest temat, jak wykorzystać narzędzie, tylko to jest temat, co my uważamy za etyczne, co za nieetyczne w sprawie używania tego narzędzia, jak to robimy i tak dalej. Czyli to kolejne zadanie nauczyciela to jest, jak uczyć o tym narzędziu, jak ono powstaje, dlaczego ono się może mylić, na jakich danych pracuje, jakie są pułapki z tym związane. No choćby te pułapki związane z tą parapersonalną relacją, z tym narzędziem, w którą łatwo wpaść, która nie jest personalna, nie? No to może to też jest temat, czyli zobaczcie Państwo, to już nie jest temat, jak użyć to narzędzie, tylko to jest temat, jak uczyć o tym narzędziu. Szczerze mówiąc, bardzo ważne, znaleźliśmy paru nauczycieli, którzy to robili, ale to jest raczej zaniedbane. Ludzie po prostu uczą, jak technicznie wykorzystać, a ten temat gdzieś jest nieporuszany. Dobra, już dwa ostatnie i zbliżam się do końca. To narzędzie zachęca i niektórzy to bezrefleksyjnie kupują do tego, żeby je używać do komunikacji i do ułatwiania komunikacji. Przykład? Podam Państwu taki banalny, ale bardzo kuszący i znam ludzi, którzy się skusili. Powiedzmy, że się kończy szkoła i powiedzmy, że ja jestem dyrektorem szkoły albo wychowawcą i chcę powiedzieć do moich uczniów wzruszającą przemowę na pożegnanie, żeby oni się wzruszyli i zapamiętali na całe życie. Kuszące jest zadać temu narzędziu, na przykład napisz dla mnie taką przemowę, a ja się jej nauczę na pamięć, czy ją odczytam. Wszyscy będziemy płakać, ale pytanie jest, czy my tego chcemy i czy to będzie tak samo, jak ja bym sam napisał tą przemowę, albo jak będę na maile odpisywał. Taki przykład z naszego badania. Jedna nauczycielka mówi, dostałam taki wkurzający mail od rodzica, który coś tam chciał niesprawiedliwie i chciałam odpisać nieuprzejmie, ale powiedziałem czatowi GPT, żeby odpisał uprzejmie. No i on odpisał uprzejmie, nie? No dobra, tylko czy to ciągle jest prawda, nie? No bo skoro paliwem naszej komunikacji są słowa i są wypowiedzi, to pytanie brzmi, czy my chcemy oddać to paliwo temu narzędziu i jakie będą tego konsekwencje na dłuższą metę, jak zautomatyzujemy tę komunikację. Tutaj się kłania coś takiego, że my powinniśmy świadomie w edukacji na przykład wiedzieć, że my w pewnych obszarach, mimo że to narzędzie technicznie potrafi, to może my nie chcemy go tam. Może my powinniśmy powiedzieć, tu nie. Tu nie pasuje, nie? I już końcówka.
Może być takim administracyjnym asystentem, no wiecie, takim co sprawdzi błędy, wstawi przecinki, jak coś stworzę, nie wiem, policzy mi coś, zestawi. To jest akurat moim zdaniem mało kontrowersyjne, zresztą już od dawna to wykorzystujemy w każdym edytorze tekstu. Taki rodzaj sekretarki czy sekretarza, czyli jakby takiego administracyjnego pomagacza, który to robi. Czemu Państwu to pokazuję? Bo zobaczcie Państwo, jak to mamy rozłożone na czynniki pierwsze, to jesteśmy w stanie poważnie rozmawiać o wykorzystaniu tego narzędzia w edukacji, bo tak jak tego nie mamy podzielonego na kawałki, to tak rozmawiamy o wszystkim i o niczym zarazem, nie? A to mówi szczegółowo pewne rzeczy. Więc podsumowujący slajd, bo to było po kolei, jest taki, że różne rzeczy może znaczyć to wykorzystanie w edukacji i to są różne obszary z różnymi problemami, że każdy problem niesie jakieś problemy i że pewne problemy są nieomawiane, bo zobaczcie Państwo, to komunikacja na przykład, czy to, żeby uczyć o tym narzędziu, to jest rzadko podejmowane. Najczęściej idziemy tak typowo operacyjnie, jak używać tego narzędzia do różnych tam rzeczy, nie? To jest ciągle oczywiście praca w toku, ja ciągle nad tym myślę, natomiast myślę, że jako taki przyczynek do dyskusji, może do jakichś pytań, jak ktoś z Państwa zechce zadać, to jest to chyba dobry punkt wyjścia. Bardzo dziękuję.